Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w piątek drugiego tygodnia zwykłego na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I dzisiaj w Ewangelii według świętego Marka czytamy fragment, w którym to Jezus wybiera uczniów, Jezus wybiera apostołów. I w jaki sposób dokonuje wyboru? Czytamy, że Jezus udał się na górę i przywołał tych, których chciał, aby poszli za nim. Czyli wybrał się na górę. Wyjście na górę oznaczało modlitwę. Jezus idzie do swojego Ojca i zaczyna się modlić. Na modlitwie dokonują wspólnie wyboru. I to jest pierwszy obraz dzisiejszej Ewangelii, który uczy nas, że i my mamy czasami w swoim życiu dokonać jakiegoś wyboru. Musimy zdecydować, czy to, czy tamto, co będzie dla nas lepsze. I często ten wybór dokonywany jest właśnie indywidualnie, tak jak mi się wydaje. A może warto by było spróbować zapytać Pana Boga, poprosić o podpowiedź Jezusa. Może uczynić to poprzez modlitwę. Jeżeli mam dokonać wyboru, jakiejś życiowej decyzji, która może zmienić całe moje życie o trzysta sześćdziesiąt stopni, to może warto pomodlić się, porozmawiać z Panem Bogiem. I drugi obraz z dzisiejszej Ewangelii to Jezus wybiera uczniów po imieniu. Zna ich. Wiemy, że byli to rybacy, nie byli to jacyś wielcy, wykształceni ludzie, ale prości rybacy, którzy, których zadaniem było łowienie ryb. I zobaczcie, czego uczy nas ten drugi obraz. Że tak naprawdę nieważne jest w życiu to, co robimy, jak jesteśmy wykształceni, ile osiągnęliśmy naukowo, ale czy jesteśmy tak jak uczniowie gotowi przyjąć Słowo Boże. Uczniowie poszli za Jezusem, bo byli przygotowani na to, aby słuchać Go, aby słuchać Jego nauki, aby przyjmować to Słowo Boże. I to jest właśnie dla nas wskazówka, jak mamy odpowiedzieć na Boże powołanie. Właśnie słuchać, słuchać Słowa Bożego, słuchać nauki Chrystusa. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego piątku. Wszystkiego dobrego.